Nie wszystko, co działa, da się zmierzyć. Nie wszystko, co prawdziwe, krzyczy. Czasem wystarczy spotkać kogoś, kto pamięta jeszcze, jak słuchać ziemi, jak rozmawiać z roślinami, jak tworzyć nie po to, by sprzedawać, ale po to, by uzdrawiać. Taką osobą jest Ewa, cicha, uważna. Jej esencja jest obecna w każdej kropli, w każdej łyżeczce nalewki, w każdej maści, która pachnie czymś więcej niż tylko zielem. Jeśli chcesz wiedzieć, co to znaczy, prawdziwe rękodzieło energetyczne, nie marketingowe, nie hurtowe, ale tworzone z modlitwą w dłoniach. To właśnie to. Maści robione na gęsim smalcu, z dodatkiem masła shea i oleju kokosowego, ziół zbieranych w ciszy, nalewki, które dojrzewają jak stare wino, tworzone z szacunkiem do roślin, do cyklu natury. Nic tu nie jest przypadkowe. Ani zapach, ani skład, ani to, że teraz słuchasz tego tekstu. Bo może to twoje ciało potrzebuje ukojenia, może to twój sen woła o oczyszczenie, a może twoje pole energetyczne chce, byś dotknął czegoś autentycznego. Nie musisz kupować, nie musisz wierzyć. Wystarczy, że pozwolisz sobie poczuć. Jeśli cię to przyciąga, to znaczy, że to dla ciebie. Szczegóły na mojej stronie Naffy, link w bio. To nie jest tylko maść, to nie jest tylko nalewka. To energia, to dar. Od jednej esencji dla drugiej. Zapraszam.